Hej, cześć, siemanko, z tej strony Hubert, a dzisiaj wam przedstawiam takie spóźnione Q&A, które miało już być dosyć, dosyć, bardzo, bardzo dawno, ale już mam tutaj kartkę przygotowaną i już za chwilę lecimy z pytaniami. Po prostu chciałbym was tak przed odcinkiem przeprosić, że nie było tego Q&A, ale no przyznam się, po prostu zwyczajnie o nim zapomniałem. No to bardzo was za to przepraszam, a teraz lecimy. Pierwsze pytanie od Dark Forever. Co jakby Mars to była kupa wysrana przez psa, bo od tyłu to sram? Jeśli myślę, tak biorąc na logikę, to wtedy na pewno Mars nie byłby tym batonem, a po drugie wtedy jakby tym batonem była kupa, a Mars byłby nazywany jak dzisiaj na przykład kupa. Takie logiczne dosyć pytanie przetworzone na twardo, za które oczywiście dziękuję. Później od pana Cezariusza mamy takie trzy pytania, które były związane oczywiście w jedno. Znowu mu bardzo dziękuję. Jak sobie wyobrażasz swoją przyszłość? Tak szczerze, po prostu Martyna też zadała na ostatnim Q&A, na które też zapraszam, podobne pytanie. I szczerze tak zająkałem się trochę na nim, powiem ci tak. Zwyczajnie nie wiem, nie myślę nad tym, nie chce mi się o tym myśleć. Kto jest twoim autorytetem na YouTube? No są takie dwie osoby, jest to pan Dakan i Debeczka, czy jak to woli, Krzysztof Gonciarz. To są moich dwóch ulubionych youtuberów. Jest jeszcze Turpat, ale tak aż tak teraz za nim nie przepadam. Dla mnie tak schodzi bardziej na psy. Nie żebym miał coś do niego, ale po prostu coraz mniej mi się podobają jego te filmiki. I ostatnie pytanie od pana Cezariusza. Jak podchodzisz do nagrywania? Tutaj napisał, czy to hobby, czy pasja. Ja powiem, że ja nagrywania nie nazwę pasją, ponieważ dla mnie to nie jest pasja. To nie mogę tego tak nazwać nagrywaniem pasją. Nie wiem, nagrywanie filmów, nie wiem, jak można to nawet tak nazwać. Dla mnie to jest po prostu taka przyjemność oraz właśnie czyste hobby, czyli biorę kamerę, odpalam i próbuję coś zrobić. No to odpowiedziałem na te właśnie wszystkie pytania pana Cezariusza, a teraz czas na pytania od Antoniego Abramowicza. Czy będzie jakiś plener? Tu chodzi o pewnie to, czy będą jakieś filmy w tym, na świeżym powietrzu. Tak, tutaj chciałbym właśnie zapowiedzieć, że będzie nowa seria, gdzie będę pokazywać opuszczone miejsca, które będą tutaj na mojej okolicy, później może dalej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Póki co to chyba właśnie następny odcinek będzie właśnie o tym.
No, to jest dosyć ciekawe pytanie i za nie po prostu dziękuję. Później Julia Szymańska, którą pozdrawiam, pyta, jaki stosunek mają twoi znajomi do tego, że nagrywasz filmy na YouTube? Tak szczerze to ci powiem, że jest różny. Inni myślą, że to jest nawet spoko, że fajnie mnie się ogląda. Jeszcze inni mówią, że to trochę głupie, że nagrywam. Jeszcze inni mają to na to po prostu tak, no mają to gdzieś i nie interesuje ich to, że nagrywam, nie mieszają się ani nic. I tak to jest po prostu różne, nie umiem tego ocenić za bardzo, jak wszyscy moi znajomi tak do tego mają stosunek. Później Mister Mine, który swoim pytaniem rozwalił mój mózg i do dzisiaj nie wiem, jak na nie nawet odpowiedzieć. Jak masz na imię? Ja tak szczerze nie wiem, jak ja mam na imię. To jest dla mnie za trudne pytanie i muszę wytężyć umysł. Na następny odcinek wam powiem, jak mam na imię. Tylko mi przypomnijcie tam w komentarzach, bo to jest naprawdę trudne pytanie. Później on jeszcze tam dwa zadał pytania. Jakiego najbardziej lubisz rapera? Tu bym spekulował, choć że na dzisiejszy moment jest to Biggie Smalls, jak kto woli, Notorious B.I.G. Jest to mój ulubiony raper, zwany też królem flowa. I jaka jest twoja ulubiona piosenka? Pewnie chodzi o rap, takie nawiązanie. To moją ulubioną jest właśnie piosenka Biggiego Smallsa, Kicking at Door, która no, ma dosyć fajny beat, tekst oczywiście jak zawsze u niego i jakoś to tak no, wypada dosyć nieźle. Następnie pytania od Kakao 9. Jaki jest twój cel na YouTube? Ja tak szczerze to już odpowiedziałem tak bardziej u pana Cezariusza, nie wiem, nie myślę o tym. Czy twoi rodzice wiedzą, że nagrywasz na YouTube? Może dawno już zadałeś to pytanie, ale no już w moim najnowszym odcinku wyjazdu w górach to mój tata tam nawet do mnie mówił i oni wiedzą, tak, że nagrywam. Wiele razy mnie nakłaniają, żebym coś nagrał. Dają mi pomysły, co mam poprawić i coś tam jeszcze mówią. Mama na przykład zawsze mi mówi, co mam poprawiać w audiobookach. Jeśli to ogląda, to oczywiście serdecznie pozdrawiam. Później taki jakby bonus, ponieważ ten komentarz usunąłem, ale na to odpowiem. Pytanie od FJDJDDJ. Czy jesteś gejem i czy zostaniesz moim chłopakiem? No tak szczerze to nie wiem, jak za bardzo na to odpowiedzieć. Spójrz lepiej na siebie i żyj po prostu, chłopie, dalej. I dzisiaj to by było na tyle. Jeśli wam się Q&A podobało, chcecie więcej pytań, więcej Q&A, przepraszam, to po prostu piszcie, a ja już się z wami żegnam. Widzimy się na YouTube. Narka.